Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać bransoletkę inspirowaną filmem Minionki. Do wykonania potrzebujemy Monster Taila, szydełka oraz gumek w trzech kolorach: niebieskim, białym i żółtym. A swoją bransoletkę dodatkowo ozdobię takimi śmiesznymi zawieszkami. Jeśli chodzi o gumki, to użyłam tylko oryginalnych. Tutaj macie nawet znaczek. Z tego wynika, że zostały wyprodukowane w Londynie. Oprócz tego przydadzą nam się zapinki S. Zaczynajmy. Najpierw bierzemy jedną gumkę i ja tutaj użyję na początku białej i robimy z niej ósemkę. Teraz bierzemy szydełko i nakładamy na niego dwa razy żółtą gumkę. W ten sposób. A następnie taką podwójną gumeczkę nakładam na właśnie naszego Monster Taila, ale nie nakładam to ósemkę, tylko tak po prostu. Zresztą o, oj, przepraszam, tak. Teraz biorę gumeczkę i nakładam ją tak, o, tak zwyczajnie. Teraz biorę szydełko i tą białą gumkę nakładam na górę. I to samo robię z drugiej strony. W ten sposób. Biorę kolejny kolor, w moim przypadku żółty. Znowu nakładam go dwa razy na szydełko i nakładam tak jak przedtem. No i oczywiście nie robię ósemki. Ósemkę zawsze robimy tylko przy pierwszej gumeczce. No i teraz biorę szydełko i te dwie gumki daję tutaj.
Na dół. No i to wszystko zniżam. Teraz biorę białą gumkę i nakładam ją tak jak wcześniej. Znowu ta sama zasada. Biorę tą gumkę z dołu, daję ją na górę. I teraz ważną rzeczą jest to, aby pamiętać, że te gumki są podwójne. To samo będziemy robić już do samego końca bransoletki. Wam jeszcze raz i zrobię cięcie. Biorę teraz, no na przykład, nie wiem, niebieską gumkę znowu. Nakładam ją dwa razy na szydełko. Nakładam ją tu. Tak. Biorę szydełko i te gumki z dołu daję na górę. Przekładam. Ok, więc dokończę bransoletkę i zaraz do Was powracam. Ok, więc bransoletka jest skończona i jak widzicie, zmieniło się oświetlenie. A to dlatego, że musiałam zmienić pomieszczenie. No, więc jest po prostu trochę słabsze oświetlenie, no to nic. No i mam tutaj tą bransoletkę. I teraz pokażę Wam, jak ją zakończyć. Jak widzicie, mam tutaj po dwie jakby gumeczki. I teraz zakładam jeszcze jedną. Weźcie jakiś tam dowolny kolor. I teraz niestety ten krok mi się przez przypadek nie nagrał, ale nałożyłam czarną gumkę i zamiast jednej przyłożyłam dwie. I tak to powinno wyglądać. Chyba mam nadzieję, że będziecie wiedzieć. Jeśli nie, to coś tam napiszcie w komentarzu. I teraz jedną gumkę przekładacie na drugi pionek, odwracacie i robicie supełek. Następnie możecie już zdjąć i zacisnąć. Dzisiaj wyjątkowo bardzo prosta bransoletka, bo to jest taki, wiecie, fishtail, tylko że troszkę inny.
I właściwie to stwierdziłam, że zrobię taki łatwy filmik. O matko, rozsypały mi się zapinki. No dobra. Stwierdziłam, że zrobię taki łatwy splot, ale już od następnych filmów będą trudniejsze. W następnym zamierzam użyć krosna i to będzie wzór, który się nazywa Frozen. Ale o wszystkim powiem już później. I mamy mniej więcej taką bransoletkę i <clears throat> bierzemy klips. O, i po prostu nakładamy go na jedną, hop, i na drugą stronę w ten sposób. I teraz co? Bierzemy nasze zawieszki i je zakładamy. I właściwie to nie mam na to jakiegoś sposobu. Po prostu biorę ten taki o haczyk, kółeczko o, i szukam szczelinki, o, takiego małego otworka, a następnie staram się tam włożyć gumkę. No i gotowe. I taka bransoletka bardzo fajnie wygląda. To jeszcze sobie zostawię na następną bransoletkę i używam takiego zestawu gumek właśnie z minionkami Loom Bands. Już pokazywałam, znaczek oryginalności i tak dalej. No i tak jak mówiłam, w kolejnym odcinku pokażę Wam dwie bransoletki. Jedną o nazwie Frozen, a drugą jeszcze zobaczymy. A to dlatego, że będzie zestaw Frozen. No, takie dwa zestawy. No, więc dajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i pa pa.